Witajcie, moje drogie lwy, na przesłaniu. Co chce Ci przekazać osoba, którą macie na myśli? Dzisiaj coś ekstra na poszczególny znak zodiaku. Moi drodzy, zachęcam Was również do obejrzenia filmiku, jaki będzie nowy rok 2026 dla Was, którzy jeszcze go nie widzieli. Jest w podpiętym tutaj filmiku. I jedziemy, moi drodzy. Co chciałaby Wam przekazać osoba, o której myślicie? Moi drodzy, tutaj w energii teraźniejszości widzę Was w energii stresu, niewidzenia jakiegoś wyjścia z sytuacji. Niektórzy z Was możecie być w takiej energii jakichś obaw, w jakiejś klatce emocjonalnej. I zobaczmy. Jednym słowem, czymś się możecie zamartwiać lub poprzez kogoś. I jedziemy. Co chce Wam przekazać osoba, o której myślicie? Moi kochani, osoba, o której myślicie, chciałaby Wam przekazać, że obsesyjnie myśli na Wasz temat. Wymusiliście na nią działać lub dalej działacie. No niesamowicie, jak stąd do Marsa. Ponadto ta osoba cały czas jest bardzo pewna swoich odczuć, swoich pragnień i tego, że widzi Was dalej jako swoją bratnią duszę, moi kochani. Osoba chciałaby Wam przekazać, że szczerze Was kocha, że miała z Wami lub dalej ma niesamowite połączenie, to fizyczne i psychiczne w jednym, to emocjonalne. Moi kochani, bardzo dobrze to wygląda. Wszystko zależy, czy dwie strony chcą tego samego, w sensie wy. Jakkolwiek należy zmieniać energię, bo ja mogę teraz czytać energię kogoś, właśnie tej drugiej strony. I to możecie niektórzy być wy. I moi drodzy, jaka rada na tą sytuację? Co by mogło poprawić w tej sytuacji, jeśli nie macie kontaktu? No oczywiście to pewne działanie, ta konsekwencja w działaniu i przebojowość. Tu należałoby zrobić coś inaczej, działać pewnie, z odwagą. Tylko to mogłoby tutaj ewentualnie coś zadziałać, zmienić sytuację na lepszą. Moi kochani, ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Bardzo Was proszę o lajki, komentarze, subskrypcje, udostępnienia, podbicia. Trzymajcie się, ściskam Was.